Musiałbym stąd piasek przerzucić i znaleźć miejsce. On tu już jest niepotrzebny.
Catering Center Katowice Paderewskiego 29, Gliwice, Pszczyńska 197.
Serwus, z tej strony Malinowy Nos. W tym odcinku będziemy robić wino z pokrzyw. W wiaderku mam tutaj już przygotowany 10 litrów soku z pokrzyw, naparu w sumie z pokrzyw, które zbierałem 2 dni temu. Ten wywar robiłem według przepisu na syrop z pokrzyw, który jest na naszym kanale. Link będzie pod filmem. Tylko zamiast kwasku cytrynowego dodałem wyciśnięty sok z około 2 kg cytryn i nie dodawałem tu jeszcze cukru. To jest teraz ten etap, kiedy bym dosładzał ten sok z pokrzyw, które wyciskałem przed chwilą, ale będę już dosładzał w balonie, bo chcę zrobić wino, nie chcę, żeby cukru było za dużo. Także mimo, że mam aż 10 litrów soku, to będę dodawał na początek tylko 3 kg cukru, bo do syropu bym dodawał tego cukru dużo więcej. Ale ja chcę zrobić wino, więc cukru nie może być za dużo, bo drożdże nie ruszą i fermentacja się nie uda. Jeżeli chodzi o proporcje na 15 litrów wina, które będę nastawiał, bo mam balon 15-litrowy, to wygląda to mniej więcej tak, jak widzicie. Mam tu 10 litrów soku z pokrzyw. Pokrzyw było całe wiaderko 30-litrowe. Tak luzem leżały w tym wiaderku, więc po ściśnięciu było około 15 litrów mocno zbitej pokrzywy, także pokrzywy bardzo dużo. Tyle pokrzyw litrów, ile mamy, chcemy wino nastawić, tylko tych zbitych pokrzyw. Także je moczyłem w wodzie z sokiem z cytryn przez 2 dni, bo było chłodno. Odcisnąłem je i teraz z tego soku będę nastawiał wino. Do tego soku pożywka i drożdże standardowo winiarskie, jakie tam macie akurat. I na pierwszą partię 3 kg cukru pójdzie na te 15 litrów wina. Co robię? Zleję trochę soku, w którym rozpuszczę cukier i wszystko ląduje do balonu. W międzyczasie przygotuję matkę drożdżową z drożdży, uwodnię je i zaraz wracam.
I wszystko już mamy w balonie. Jeżeli chodzi o pożywkę i drożdże, to dałem po pół opakowania tylko, także drugie pół zużyję do jakiegoś innego nastawu. Widzicie, jakie robienie, nastawienie win jest proste. Kółko to samo. Dobry surowiec, cukier, drożdże i można działać. Jakiś pojemnik fermentacyjny. Ja sobie przygotowałem etykietę, żeby pamiętać, co to jest. I gotowe. Kolor, jak widzicie, jest intensywny, bo pokrzyw było sporo. Jeżeli chodzi o dodatki do tego wina, to jeden z widzów pisał w komentarzu, 100% organic bodajże, że dodawał cynamon do tego wina i wyszło rewelacyjne. Ja zrobię jednak bez dodatków, dodać zawsze coś mogę później, a jestem ciekaw smaku czystego wina porzeczkowego, także taki nastaw robię. W późniejszych etapach będę myślał dalej, co z tym zrobić. A na chwilę obecną odstawiam w ciepłe miejsce do fermentacji i cierpliwie czekam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Serwus!